Kiedy mówię o tym, że wierzę w to, że zbawienia nie da się utracić albo zgubić, ludzie reagują nerwowo i zaczynają mi pokazywać wersety, wyrwane oczywiście z kontekstu, że no nie, no da się, no zobacz, tutaj jest tak i tak napisane, albo mówią, <laughs> znam osobę, która była ze mną w kościele tyle lat i służyła i dokonywała znaków i cudów i poszła w świat. I ja wam powiem tak, Judasz też dokonywał znaków i cudów razem z dwunastką, szedł, głosił i jest napisane, że był w tej dwunastce, kiedy Jezus ich wysyłał, aby modlić się za chorych. Więc to, że ktoś był w kościele, później już nie był, też nie, o, o niczym nie świadczy i my nie wiemy, czy ta osoba ostatecznie prowadzona, jeśli była naprawdę narodzona na nowo, w pewnym momencie wróci do życia w świętości i w Bogu, bo zbawienie, jak, jeśli my jesteśmy narodzeni na nowo, nie da się nas jakby odrodzić z powrotem. Albo jesteś już narodzony na nowo i dlatego jest użyte to słowo narodzony z ducha, prawda? Że jeśli nie narodzisz się z ducha, to Królestwo Bożego nie, nie ujrzysz. Więc jeśli my jesteśmy narodzeni na nowo, my nie możemy odrodzić się jakby wstecz. Jeden z popularnych wersetów to jest drugi Piotra, drugi rozdział, dwudziesty i dwudziesty drugi werset. Jeśli bowiem przez poznanie Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa wyzwolili się od brudów świata, lecz potem znowu w nie uwikłani dają im się opanować, to stan ich ostateczny jest gorszy niż poprzedni. Lepiej bowiem byłoby dla nich nie poznać drogi sprawiedliwości, niż poznawszy ją odwrócić się od przekazanego im świętego przykazania. Sprawdza się na nich treść owego przysłowia: wraca pies do wymiocin swoich oraz umyta świnia znów się tarza w błocie. Zazwyczaj biorą dwudziesty i dwudziesty pierwszy werset jako to, że o wyzwolili się od brudów świata przez poznanie, a potem znowu się uwikłani dają się opanować różnym rzeczom grzesznym. I teraz ja od razu bym chciał zacząć od dwudziestego drugiego wersetu, bo tu nie jest mowa o ludziach odrodzonych z Boga, mimo że tak może wyglądać, tak, że poprzez poznanie Pana Zbawiciela, a jednocześnie nagle mówi, sprawdza się na nich treść owego przysłowia, wraca pies i umyta świnia, znów się tarza w błocie. Każdy narodzony z Boga staje się dzieckiem Bożym. Jesteśmy dziećmi Bożymi. O tym jest bardzo dużo wersetów w Biblii, że jesteśmy dziećmi Bożymi, kiedy uwierzyliśmy w Boga. Więc w momencie, kiedy apostoł Piotr mówi o psie, co było zwierzęciem nieczystym tak samo jak świnia dla Żydów, to nie da się w ten sposób nazwać nas, dzieci Boże, narodzonych z ducha. Nie da się. Ten jeden werset już wskazuje na to, że tutaj jest mowa o ludziach, którzy byli blisko, poznawali Jezusa, ale wciąż nie przemienili się, nie dali się narodzić z ducha i pozostali psem i świnią. I teraz czym jest poznanie drogi, bo tutaj kilka razy jest użyte to słowo poznanie. Grecki słownik, kiedy sprawdziłem Greka, jest użyty, tam bardziej użyte słowo rozróżnianie albo zrozumienie. Tu nie, nie powinniśmy od razu domniemywać, że w tym momencie poznanie Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa to jest tym narodzonym, odrodzonym, bycie odrodzonym z ducha, bo odrodzony przestaje być świnią i psem. Więc tutaj mowa, jeśli brać kontekst tego, tego fragmentu drugiego Piotra dwa, to z kontekstu wynika, że osoby, które usłyszały o Jezusie, usłyszały o, o tym, jaka jest droga, jak można być zbawionym, przysłuchiwały się, były zainteresowane tym, ale nie weszły na tę drogę. Możliwe, że długo chodziły do kościoła na zebrania, słuchały słowa, możliwe, że się modliły, ale ostatecznie postanowiły nie pójść za Jezusem, nie przyjąć tego zbawienia, tej drogi jako swojej drogi. Gdyby nie było dwudziestego drugiego wersetu, to można byłoby domniemywać, że jest ta, ta możliwość, że człowiek najpierw, który uwierzył i przyjął zbawienie, to w pewnym momencie może to wszystko stracić, oddać i pójść swoją drogą, bo dużo, dużo innych wersetów pokazują co innego. Na przykład Efezjan dwa jest napisane, że kiedy jesteśmy zbawieni z łaski, to chodzimy w uczynkach, które Bóg dla nas przygotował. Więc jest, jest ten wewnętrzny imperatyw łaski, dzięki której my nie chcemy wracać do brudu tego świata. Ja osobiście nie chcę wracać do brudów tego świata.
I tutaj, biorąc cały kontekst, widzimy, że ja znam takich chrześcijan, którzy zaczynali chodzić do kościoła, już z nimi było wszystko w porządku, już były takie uświę- te osoby uświęcone, yy, zaangażowane, coś robiły i później nagle wystrzeliły z powrotem do rzeczy światowych. I pytanie, czy były narodzone na nowo? Ja wierzę, człowiek, że człowiek narodzony na nowo ma wewnętrzną moc, pragnienie i chęć życia z Bogiem non-stop. Jeszcze mocniej pokazuje nam to, o czym mówię, początek drugiego rozdziału, drugi Piotra dwa, jeden. Lecz byli też fałszywi prorocy między ludem, jak i wśród was będą fałszywi nauczyciele, którzy wprowadzać będą zgubne nauki i zapierać się Pana, który ich odkupił, sprowadzając na się rychłą zgubę. I wielu pójdzie za ich rozwiązłością, a droga prawdy będzie przez nich pohańbiona. Z chciwości wykorzystywać was będą przez zmyślone opowieści, lecz wyrok potępienia na nich od dawna zapadł i zguba ich nie drzemie. Te wersety pokazują, że w Kościele będzie cała rzesza nawet nauczycieli, czyli tych, którzy głoszą z ambony i dzisiaj napełniają YouTube swoją obecnością, że wielu pójdzie za ich rozwiązłością i że droga prawdy będzie przez nich pohańbiona, że rozwiązłością nazywa to, to coś, co wygląda na pobożne, ale pobożnością nie jest. I zwróć uwagę na dziewiąty werset. Umie Pan wyrwać pobożnych z pokuszenia, bezbożnych zaś zachować na dzień sądu celem ukarania. Czyli w momencie, kiedy ktoś jest pobożny i idzie za Bogiem, narodzony z Boga, narodzony z Ducha, o nich jest napisane, że umie Pan wyrwać pobożnych z pokuszenia. Czyli ci, którzy wracają do swoich brudów jak świnia i pies, to byli ci niepobożni, bezbożni, którzy byli z nami, ale nie byli z Bogiem. Może być tak, ale też wierzę i wiem, że istnieje taka rzesza ludzi, którzy oddają się teraz różnym rozpustnym rzeczom byli w kościele, a teraz są w rozpuście jakiejś, albo w jakimś grzechu, albo bezbożności, ale później wracają do, do świętości, do kościoła i żyją z Bogiem. Więc nie wszystko jest takie jednoznaczne, jak to wygląda. Ktoś może głosić zambony i wszyscy powiedzą, jaki pobożny, jaki gorliwy. A Słowo Boże ich nazywa, że hańbią drogę prawdy, tak jak w drugim wersecie. Więc na podstawie dziewiątego wersetu, jeśli jesteś narodzony z ducha i już nie jesteś psem albo świnią, umie Pan nas wyrwać z pokuszenia i poprowadzić dalej. Tylko pytanie, czy jesteś tym odrodzonym z ducha? I niektórzy teraz mogą się przestraszyć. O, może to właśnie o mnie chodzi, bo takie pokusy miewam. Teraz, czy budujesz swoje życie na wierze w Jezusa Chrystusa, czy budujesz swoje życie na staraniach się być dobrym człowiekiem? Jeśli budujesz swoją świętość na tym, że wierzysz w Jezusa, a On ciebie usprawiedliwia, wszystko z tobą w porządku. Bóg ciebie kocha, Bóg cię chroni i Bóg cię wyrwie z każdego pokuszenia. A jeśli chcesz się umocnić w tej wierze, w tej prawdzie, posłuchaj Hiperłaskę, odcinek pierwszy i drugi. I w ogóle pierwsze dziesięć. A będziesz miał spokój sumienia i radość życia z Jezusem. Niech cię Bóg błogosławi.